Sprawiedliwość może kojarzyć się z czymś, co budzi respekt, a nawet postrach. Z jednej strony mówimy o bezdusznych przepisach, z drugiej, że dosięgnął kogoś miecz sprawiedliwości. W gruncie rzeczy sprawiedliwość jest o wiele bardziej przyjazna, pomocna i pożyteczna, a polega na wypełnianiu obowiązków, oddając każdemu, co mu się należy. Po prostu. Co znaczy oddać każdemu, co mu się należy? Na to pytanie każdy musi odpowiedzieć sobie sam, co należy się rodzicom, dziadkom, osobom starszym, żonie, mężowi, dzieciom, nauczycielom, przyjaciółce, znajomym, Panu Bogu, drugiemu człowiekowi. Czy przychodzą Ci do głowy słowa takie jak miłość, szacunek, posłuszeństwo, prawdomówność, gorliwość w obowiązkach, pomoc, troska, życzliwość, dyskrecja, uwaga, czas? Tak rozumiana sprawiedliwość niezwykle upraszcza nasze życie, czyniąc je mniej skomplikowanym i zawiłym w relacjach z innymi ludźmi. Wskazuje, co zrobić i jak się zachować. Można nawet powiedzieć, że sprawiedliwość układa wszystko na właściwym miejscu, wprowadza w nasze życie ład. Pomyśl o tym.